Siemaneczko, witam jak zawsze u wujka na garażu. E, klasycznie pokazałem Wam, jak zdjąć seryjny zderzak. Link wrzucam Wam w opisie, bo zapewne Wam się to przyda. E, no i cóż, ja się biorę za montaż pakietu. Pierwszą rzecz, jaką na pewno musicie kupić, pomijając zderzak, kratki i to wszystko wiecie w podstawie, e, to absorber belki, czyli tą piankę belki. Wrzucę Wam również e, w opisie numer tego absorbera. Jedno, na co zwracam uwagę, to kupujcie go na Allegro, znaczy przepraszam, w serwisie, a nie na Allegro, bo na Allegro jest droższy w sumie niż w serwisie jakieś cztery dychy, więc nie warto. A pamiętajcie, kto sprawdza cenę w serwisie, to czasami można się zdziwić i na tym skorzystać. E, czytałem też, że potrzebny jest taki plasticzek e, dolnej belki, ale ja go nie będę montował, bo dla mnie to on tak naprawdę nie spełnia żadnej funkcji, więc nie ukrywam, że go nie będę montował. E, no i co? No i dwa trójkąty nadkola. Ja sobie te trójkąty kupiłem, aczkolwiek zobaczymy, czy podejdą zwykłe nadkola, bo pamiętam, że w serii cztery było tak, że chyba jedna dziurka się różniła miejscem, więc czy jest sens kupować? Nie wiem. Czy ktoś to nazwie sztukowaniem? To możliwe, no ale uważam, że czasami logika, wiecie, a pieniądze to dwie inne rzeczy. <laughs> Tak poważnie mówiąc to, jeżeli to podejdzie pod zwykłe nadkola, to montuję zwykłe nadkola, w sensie te trójkąty. Jeżeli nie, no to zamontuję trójkąty M-pakietowe. No i tyle. Wrzucam Wam timelapsa, bo tak naprawdę co? Podpinanie kostek, wrzucanie zderzaka i na koniec wyjaśnimy tą kwestię trójkątów. Czy się zgrały, czy się nie zgrały. No i teraz tak, zderzak mamy tak naprawdę założony, wstępnie oczywiście. Jest to założenie wstępne. Łapiemy go przy nadkolach. No i co? No i skręcamy cały dół. Dam Wam znać jak z tymi trójkątami, bo jeszcze pod spód konkretnie nie patrzyłem. No ale pamiętajcie też o tym, że jeżeli macie, macie kamerę w grillu, to żeby wyciągnąć sobie wtyczkę przed wpięciem grilla tak naprawdę w zderzak. No i co? No ja trochę się pomocowałem, bo źle puściłem przewody, jeżeli chodzi o spryskiwacze, więc on nie do końca na początku chciał dochodzić. Poprawiłem to i teraz jest tak naprawdę elegancko. Biorę się za wkręcanie śrub tych w nadkolach podwójnych. No i tyle. Zobaczymy zaraz, co będzie dalej.
No i co? Musiałbym skłamać, jakbym powiedział, że robota u wujka nie skończona. Poruszmy pierwszy temat, czyli trójkąty nadkoli M-pakietowe. Powiem szczerze, moim zdaniem nie jest to totalny must have i nie jest to wcale żadne druciarstwo. Jest to po prostu kupienie nadkoli za czterysta czy pięćset złotych po to, żeby się jedna dodatkowa śrubka tam zgrywała, e, bo tak naprawdę chyba dwie, które idą w te nadkola, spokojnie się zgrywają nadkole w swoim miejscu. E, w miejscu, w którym śrubka mi się nie zgadzała, tak naprawdę wziąłem wiertło chyba Dwójkę, trójkę, czwórkę, nie wiem, na tym się w ogóle nie znam. E, wywierciłem dziurę przez zderzak, znaczy tam gdzie w zderzaku jest dziura, tam przez, e, tam w trójkąt nawierciłem dziurę, wsadziłem blaszkę montażową i skręciłem to śrubą taka jak powinna być. Więc e, u mnie tak naprawdę co? Zderzak kompletny, do tego absorber zderzaka, czyli ta pianka e, i to wszystko tak naprawdę co potrzebujecie. Robota u wujka skończona. Jak zdjąć przedni zderzak wrzucę Wam e, w komentarzu lub też w opisie. Rzeczy, które ja użyłem, podrzucę Wam numery oryginału, nie mam z tym problemu. Jeżeli chcesz założyć trójkąty, również podrzucę Ci numery tych trójkątów. No i tyle. Siemaneczko! A efekt, proszę bardzo.
Hey.